No a ty, Gwiazdeczka, masz jakiś swój kryptonit?
Hmm. Potrafię latać. Umiem strzelać laserami. Biegam szybciej niż samo światło. Obawiam się, że mam tylko mocne strony. Ojejciu, co za okropność. Jeśli nie znam swoich słabości, żadna ze mnie superbohaterka.
A gdzie tam, spokojnie, już my ci zaraz wynajdziemy jakąś słabość.
Może ma jedną z tych dziwnych i wiecie, nie za ciekawych słabostek.
O, coś w stylu zielonej latarni? Jego jedyną słabością jest ten żółty kolor.
Żółty mi nie przeszkadza.
Ahu, jak boli, za jasne, to pali oczy.
Żółty to twoja kolejna słabość? A pasek to możesz mieć żółty? Nic z tego nie rozumiem.
W świecie słabości nie istnieje logika. Na przykład Flash potrafi super szybko biegać, a jego słabość chłopak za szybko biega.
To może ja jestem jak Flash i też jestem pozbawiona logiki? A jednak wszystko gra.
Ale naprawdę ci się wydaje, że w kostiumach nas nie pozna? Cyborgi jednak są naiwne. Zamawiam Batmana!
Nie wyobrażaj sobie, Batman jest mój.
Ale ja umiem latać! Ja chcę być Batmanem!
Też chcę być Batmanem!
Byłam pierwsza, jasne? Ja biorę Batmana. E, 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 ale przepocone.
Pachnie jakimś octem.
I serem pleśniowym.
Nic dziwnego, że się poci, to Batman! A może raczej ja jestem Batmanem. O...
Bestio, zostaniesz marsjaninem łowcą.
Kim?
Śmiesznym zielonym ludkiem z Marsa, który poluje na ludzi.
Cudnie! Chętnie zapoluję na ludzi.
Raven, ty będziesz Wonder Woman.
Świetnie, dostanę kostium kąpielowy, bransoletki i lasso.
Niezwykłe lasso, złote lasso. Złap kogo chcesz, a powie ci całą prawdę.
Naprawdę? Hej, Batmanie, a ta mokra plamka na spodniach? Mówiłeś, że to woda.
To nie była woda. Mówiłem, że to woda, ale to nie była woda. Myślisz, że łatwo walczyć ze złem po wypiciu trzech litrów soku?
<laughs> Fajne.
Hej, a kim ja będę?
Co powiesz na pana Flasha?
Jestem Flash! Flash, Flash, Flash! Szybki Flash, jak Flash!
Eleganckie tempo, Flash. Zielonej latarni się podoba. Buja!
Kochani, oto i on, wywar idealny. O, to oni! Straszliwego Halloween! Witajcie na naszej mrocznej imprezce!
Słuchajcie, to jakiś koszmar. Trzeba ich jakoś rozruszać. Co to, to, Cyborg, włączaj!
Ale co?
No już! Włączaj!
Nie możesz kazać komuś po prostu włączać, kiedy nie mówisz konkretnie, co ma włączyć. Kompletny nonsens.
Muzykę! Włącz muzykę!
Oh.
Dobra, póki się dobrze bawią. Chodźcie sprawdzić, czy w łazience wszystko jest jak trzeba. I super tytani! Udało nam się zmyć wstydliwe obszary i ukryć to, czego się zmyć nie dało. Nie, <laughs> nie, nie! A dlaczego oni sobie poszli? Nie ma się co czarować. Ta imprezka to nie wypał.
Co jest? Też to słyszycie? Brzmi to jak...
Liga, co z oddali, jeszcze wyśmiewa naszą marną imprezkę.
Nie! Nieładnie to tak, nieładnie!
Graj, graj, potem moja kolej.
Robin? A co ty tu robisz?
Przyszedłem odzyskać tytanów.
Nie gniewaj się, ale Kid Flash jest fajny.
Ale zna tylko jedną sztuczkę. No weźcie, wiecie, że ja znam więcej.
O, przepraszam. <laughs> Kryzys rodzinny w Norwegii. Ups, sorka, sekundka, śmiercionośny wirus.
Ale ty jesteś szybki.
Jak zwykle rewelacja.
Piękny styl.
No dobra, kolego, może jesteś szybki, fajny i w ogóle genialny, ale czy potrafisz? Czy potrafisz tak?
I znowu ty. I jeszcze i raz. Teraz ty.
Ale, ale jak to? Hej, takie dźwięki to całe lata nauki.
Pewnie tak, ale uwierzyłem w siebie, jestem szybki i nauczyłem się w trzy minuty. I jestem mistrzem beatboxu. I patrz na moje kocie ruchy ninja. Uja!
A pupencja? Jak się masz?
Niech ci będzie. Wygrałeś. Bierz sobie tytanów. Ale pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem? We wszystkim jestem od ciebie lepszy.
Nie we wszystkim. Oddam ci tytanów, jeśli pokonasz mnie w wyścigu.
W czym?
O nie! Liga Sprawiedliwych! Batman, rusz się! Działasz bumerangiem! Darkseid!
Jak śmiecie włamywać się do mojego domu i odbierać mi moją własność? Dzieci nie powinny wtrącać się do spraw dorosłych.
Ten, ten głos, taki straszny.
Do szpiku kości.
Zapłacicie za to. Już niebawem pochłoną was ognie.
Przepraszam, że przeszkadzam. Może ma pan ochotę na miętówkę?
Eee, tak, poproszę.
Zdaje się, że coś pana drapie w gardle.
Od lat nie mogę się pozbyć tej chrypki.
Mm, o rany, dziękuję. Czuję się o całe niebo lepiej.
Cała przyjemność.
Na czym to skończyłem? E, a tak, pochłoną was piekielne ognie apokalips i zmienicie się w garstkę popiołu. E, co jest? Jak to? Dlaczego się nie boicie?
Bo nie brzmi pan zbyt strasznie.
Żartujesz?
Robin, błagam cię, ty naprawdę znowu chcesz się w to bawić?
Tym razem wygram, serio, bo tym razem wierzę w siebie tak, jak jeszcze nigdy nie wierzyłem.
Aha, ustaliliśmy chyba, że to bzdura.
Do biegu. Gotowi?
Dawaj, Flash!
Ale on przepiękny!
Uwierz.
Au, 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 coś mi pękło, pomóż!
Ale pędzi!
<laughs> Prosto do mety. <laughs> Pędzi prosto do mety. <laughs> Królu nasz!
Bo wiara czyni cuda!
Au,
Lodu!
Wow, co się stało?
Zwinny ją zabiera na randkę.
A, a to nie fart.
A, to nie szkodzi.
A na pewno nie szkodzi? Znowu masz ten wyraz twarzy.
Mam pewien plan.
Dlaczego zwinny jest związany?
Do tego w samych gadkach.
Zwinny ma dzisiaj randkę z gwiazdką, ale ja go zastąpię. Coś mi mówi, że zaprzepaści wszystkie swoje szanse u naszej koleżanki. Na amen. A wy mi go popilnujecie, nie?
Co ty, chłopie? Za nic byśmy czegoś takiego nie zrobili.
Za nic? Czyli nawet nie za psią przegryzkę?
Zrobi się!
Załatwione!
Ach, co ja wyczyniam? Wiążę tego biedaka, podszywam się pod... Ach, nie mogę tego ciągnąć.
Nareszcie Robin oprzytomniał i chociaż marzył o gwiazdce, nie mógł dłużej obciążać swego sumienia.
Hello, zwinny.
Tak, to ja. Jestem zwinny. Lapnij sobie.
Dziękuję ci, zwinny. Skoro jesteś takim dżentelmenem, to na pewno do siebie wyjątkowo pasujemy.
<laughs> Stare ale jare!
Śmiesznie było, ale się skończyło. Puśćcie mnie!
Nie.
Nie.
Puśćcie mnie!
Nie.
Puśćcie mnie!
Nie.
Nie.
Puśćcie mnie!
Mowy nie ma. Dopiero jak skończą randkę.
Dobra.
Dziękuję.
Puśćcie mnie!
Nie.
Puśćcie mnie!
Nie.
Puśćcie mnie!
Nie.
Puśćcie mnie!
Nie.
trzydzieści minut później.
Puśćcie mnie!
Nie.
Puśćcie mnie!
Nie.
Puśćcie mnie!
O, porywanie jest okropnie nudne.
Idziemy coś przetrącić?
No a co z nim?
Puśćcie mnie!
Nie. Ej, Rave! Przypilnujesz nam zwinnego?
Jak Cerber.
Jesteś super!
Wyjście jest z drugiej strony.
Szykujcie się, przyjaciele! Pamiętajcie, że razem jesteśmy nie do pokonania!
Dzień doberek!
O proszę, Kid Flash! Nie pojawiałeś się, odkąd dostałeś bęcki w wyścigu.
Uczciwie.
Wiesz, że oszukiwałeś. Co to było? Co robisz?
Wybacz, przepraszam, rozkoszowałem się cierpkim gronkiem twojej porażki.
Cóż to, cóż to, cierpki gron, ty mi tu niesiesz całą garść. Uuu, porażki gron, poczułeś cierpki smak. Cierpki smak, cierpki smak, porażki, cierpki smak. O, cierpki gron, gron cierpki, porażki, cierpki smak. A bu, u, porażki, cierpki smak.
Cierpki smak, porażki, cierpki smak! Oj, cierpki tak, porażki grona smak. Cierpki smak, porażki, cierpki smak!
Więc słucham, co cię tu sprowadza?
Rywalizacja. Tegoroczny sezon przestępczy będzie mój.
A wiesz, że nie masz drużyny?
Nie potrzebuję. Jestem super szybki. Sam sobie poradzę. I powstrzymałem dziesięć zbrodni.
Proszę cię, to się nie liczy.
I drugie dziesięć, razem dwadzieścia.
Mówię przecież, że się nie liczy, nie...
czterdzieści sześć!
Nie, nie można tak!
pięćdziesiąt dwa. Wygrałem! To było takie aż za proste nawet.
Mamy sezon przestępczy! Przestań gromić przestępców!